Witam serdecznie na kanale. Ja jestem Arrakis, a to jest drugi odcinek z dema gry The First Berserker Khazan. Zapraszam do oglądania. Lecimy dalej w drogę. Zeskakujemy na dół. I proszę bardzo, mamy przeciwników. Standardowo dwóch, jakby inaczej. W pierwszej kolejności chcemy ogarnąć łucznika. No i teraz, jak zrega nam się stamina, możemy ogarnąć tarczownika. Dobrze jest. Panowie wykoszeni, niestety nic nie wyżygali, szkoda. Jedziemy dalej. Proszę bardzo, ktoś wzywa pomocy. A zaraz później atakuje, no ciekawe. Koleżka poskładany, aczkolwiek sprawdzimy sobie miejscówkę, z której wybiegł. Dobra miejscówka, jakby nie patrzeć, dużo krwi, dużo trupów, będzie ciekawie. Oczywiście, mamy misia. Spróbujemy gałganowi wejść na dupsko. Tak więc powolutku, powolutku kierujemy się w stronę misia. Cudownie. Wszedł kryt. Jedziemy. Cholera, stamina mogłaby się troszeczkę mocniej regać. Wcale bym się nie pogniewał. O i o jeden cios za dużo. Aczkolwiek gałgan poskładany. Dobrze jest. Wjechał nam kubraczek i sprawdzimy sobie teraz skrzynię, której gałgan pilnował. Mamy nowy oręż, oczywiście lepszy. Ekwipujemy. Ekwipujemy również kubraczek i naszyjnik. Cudownie. Lecimy dalej. Takie buty będą się naparzać, pasuje. A my z doskoku będziemy wszystkich przeciwników skubać ze zdrowia, wybierając oczywiście najlepszy moment do tego.
No i w ten oto sposób wykończyliśmy wszystkich przeciwników. Pasuje. Lecimy dalej. Lecimy dalej, ładujemy się na górę. Proszę bardzo, mamy ognisko, które przed chwilą żeśmy opuszczali. Skróty. To pasuje. Zgarniamy fanta. Aktywujemy skrót. Lecimy do ognicha. Mamy jeden punkt do wydania. Wrzucimy go w obrażenia. I lecimy w dalszą drogę. Cudownie. No, sporo truposzy mamy. Tak więc całkiem ciekawa ścieżka. No bardzo ciekawa ścieżka, bo zaprowadziła nas do bossa. Jedziemy.
Elegancko ładujemy kryta. Nie jest źle. Nie jest źle, całkiem rzeźko idzie ta walka. Aczkolwiek nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Ładnie wjechał stagger. Ładujemy charge ataki. Pięknie! Mamy łajzę poskładaną, cudownie. Mission complete. Cholera, trochę za wcześnie skończyłem pierwszy odcinek, no ale cóż, jest jak jest, inaczej nie będzie. Obejrzyjmy cutscenkę.
What have we here?
Mamy wybór poziomu trudności. Łatwy i normalny, łatwy i normalny. Oczywiście bierzemy poziom normalny.
I was helpless. I was lucky it was the Bantu who found me.
Body, give it to us.
Are we awake, sir? You have a ghost possessing you. Apologies, but to conquer it, you must undergo the trials of the Snow Mountain. You must be careful. The ghost possessing you is a powerful one. It will be very dangerous to purge yourself of it.
Your body. We must have it!
Elegancko, elegancko. Sprawdźmy sobie tą miejscówkę. Coś tutaj jest do podniesienia. Wygląda na to, że nie. Tak więc sprawdźmy, czy możemy pogadać ze staruszką. Możemy.
You want to rid yourself of the ghost. You must prove yourself in the trials of the three Bantu gods in order to receive their blessings. After that, you must find a way through the storm at the mountain's apex. Take my advice. Let fate be your guide. This is the same trial Bantu warriors can choose to undergo. The gods of the Bantu will decide if you are worthy of their blessings. The trial will begin when you pick up the weapon. The nature of the enemies depends on you, but the objective is always the same. Defeat all enemies that emerge from the abyss. There will be three trials and three blessings for you. The ghost inside you is no ordinary one. It is several different evil spirits now acting as one. It has chosen you with the powerful emotions that burn within you. You are a great prize for it. It will not willingly let you go. We followed the monster's roar and found you. Maybe it was the will of the gods. The Empire is our enemy, Khazan, but we still owe you much. If you had not defeated the Berserk Dragon, then we would all have been doomed.
Okej, trzy najważniejsze informacje mamy ogarnięte. Będą trzy próby i będą trzy nagrody, błogosławieństwa.
May the blessings of the three go with you.
Zobaczymy. Tak więc nie pozostaje nic innego, tylko zabrać się za pierwszą próbę. Ładujemy się do góry. Żadnych fantów nie mamy w tym miejscu, szkoda.
You are trying to get rid of us. Why would you want that? You think this will work? Go ahead, try it.
Dotarliśmy na szczyt, cudownie. Mamy ognisko, aczkolwiek zanim aktywujemy ognisko, to sprawdzimy fanty, które żeśmy dostali. Okej, możemy sobie na razie poekwipować to, co wyleciało z naszego bossa. Więcej zdrowia weźmiemy. Teraz aktywujemy sobie ognisko. Wydamy punkty. Mamy ich dwa. Standardowo jeden w zdrowie, drugi w obrażenia. Jest git. Lecimy dalej. Zobaczmy, cóż ciekawego nas tutaj spotka. Ok, mamy informację na temat skilli. Pasuje. Mamy nowych przeciwników. Tym razem są to wilki. Zgarniamy fanta, lecimy dalej. Kolejne wilki. Dobrze. Wilki poskładane. Schodzimy troszkę niżej. Oczywiście dokładnie się rozglądając, żeby nie pominąć żadnych fantów, które mogą być tutaj poukrywane. A stety, niestety będą one bardzo słabo widoczne, gdyż znaczniki fantów są dokładnie w tym samym kolorze co śnieg w tej przepięknej krainie.
Mamy rzutki, niech będzie. Sprawdźmy, jak to działa. Pasuje. Pasuje. Broń dystansowa również jest mile widziana. Zgarniamy fanciocha i tutaj możemy się wbić na górę. Co oczywiście uczynimy. Mamy kolejne wilki. Zgarniamy odłamek. Może być. Okej. Okej, cholera, okej. Łajzo, gdzie jesteś? Chodź tu. Upierdliwe małpiszony. Dobra, ale poskładane. Z trudami poskładane. Czy coś ciekawego w tym miejscu jest? Chyba nie. A jest, jest, proszę bardzo, w tym miejscu mamy eliksir. Przyda się. Schodzimy na dół. Hmm. Stamtąd żeśmy przyszli, idziemy w tym kierunku. Dobrze. Kolejne wilki. Ogarnięte, pasuje. Kolejne miksturki wjechały. To nas oczywiście cieszy. I cóż my tutaj mamy jeszcze ciekawego? No nie za dużo. Lecimy dalej. Elegancko. Dzik złożony, wjechały rękawice, pasuje.
No i dotarliśmy do rozwidlenia dróg. Teraz pytanie prawo czy lewo. Pójdziemy najpierw na lewo. Mamy tu jakiegoś fanta. Cudownie. Zgarniamy wzmacniacz i proszę bardzo, mamy skrót do ogniska. To oczywiście nas cieszy. Brykniemy się do ogniska, zregenerujemy zdrowie. No i wracamy. Co prawda przeciwnicy się zrespili, ale są oni plecami do nas, więc na spokojnie ich chrytami wykończymy. Pasuje. Elegancko. Dzika zostawimy w spokoju, pędzimy dalej. Zgarniamy wspomnienie.
I will overcome these trials, no matter how long it takes.
Przy okazji pył. Lecimy w dalszą drogę.
Mamy nową broń. Mamy nową broń, jest nią wielki miecz, który, który daje radę. Oj, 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 tutaj mamy jeszcze takiego wielkiego gałgana. Skubany nie trafił. Trudno. Elegancko. Stamina, stamina. Niech się skubana zregeneruje. Cudownie.
Don't leave us. You must help us.
Ładnie ten miecz stageruje przeciwników. To trzeba powiedzieć. No i tak, mamy pierwszą próbę zaliczoną. Wjechał nowy miecz.
So you survived that one. <laughs> Not that it will make much difference.
Luknijmy sobie. Okej, okej, okej. Wracamy do, do naszej broni, tak. Wracamy do naszej broni. <laughs> Lecimy dalej. Coś tu ciekawego jest jeszcze? Nie. Mopki też nic nie wyżygały. Żadnych fantów do zgarnięcia nie widać. Lecimy dalej. Ścieżka prowadzi tędy, jest git. Tam mamy ognisko, ale w pierwszej kolejności sprawdzimy sobie tą ścieżkę. Proszę bardzo. Wjechały odłamki, pasuje.
Ognisko odpalone. Mamy dwa punkty, standardowo jeden w życie, jeden w obrażenia. No i mamy dwie ścieżki. Mamy dwie ścieżki. W pierwszej kolejności sprawdzimy sobie tą ścieżkę, zobaczymy, co tutaj ciekawego znajdziemy. O, dzień dobry. Mamy kolejnego małpiszona. Stamina, stamina. Cholera, dobrze trzeba staminą zarządzać. Elegancko, wjechał stagger. Miał być atak ładowany, ale nie wyszedł, bo staminy zabrakło. Dobrze, mamy kryta. Mamy kryta, koleżka poskładany. Wjechały kolejne rękawiczki i tutaj jest fancior do zebrania. Proszę bardzo, wzmacniacz wjechał. Pasuje. Pasuje, nie da się tego ukryć. Schodzimy na dół i wychodzimy z jaskini. Myśmy szli tędy, byliśmy tam. Ogarniemy sobie teraz tą miejscówkę. Dobrze jest. Możemy teraz kulturalnie wrócić do ogniska. No i przy ognisku zakończymy nasz dzisiejszy odcinek, a w następnym odcinku ukończymy pozostałe próby. Moi drodzy, wielkie dzięki za to, że dotrwaliście do końca, wielkie dzięki za to, że gramy tutaj wspólnie razem. Mam nadzieję, że seria Wam się podoba. Tymczasem trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!